Miniony tydzień obfitował w wydarzenia sportowe. We wtorek, 15 czerwca w Szkole Podstawowej w Obrze odbyła się ostatnia w tym sezonie runda szachowa Ligi Gminnej imienia Czesława Fidlera.
Liga Gminna objęła w roku szkolnym 1998-99 aż 9 turniejów, w których ogólnie wzięło udział 16 drużyn czteroosobowych. Aby uatrakcyjnić turniej i jednocześnie rozpropagować ten królewski sport, każdy z turniejów rozgrywano w innej szkole na terenie gminy Wolsztyn. Oto wyniki drużynowe. Pierwsze miejsce zajęła Obra pierwsza drużyna, drugie miejsce Obra druga drużyna, trzecie Wolsztyn 2 drużyna pierwsza, czwarte Wolsztyn 3 drużyna pierwsza, piąte miejsce Kębłowo pierwsza drużyna. Wyniki indywidualne. Pierwsza szachownica. Zwyciężył Krzysztof Kaczmarczyk z Obry. Drugie miejsce Filip Wawrzynowicz z Obry. Trzecie Stanisław Czeszak z Wolsztyna. Szachownica druga. Pierwsze i drugie miejsce wywalczyli szachiści z Obry, panowie Piotrowski oraz Pawłowski. Trzecie miejsce Krystian Mrozek z Wolsztyna. Trzecia szachownica. Pierwsze miejsce Karol Błażejczyk z Obry, drugie Anna Gonda z Kębłowa, trzecie Jeremiasz Stróżyk z Wolsztyna. Czwarta szachownica. Pierwsze miejsce zajęła Karolina Czeszak z Wolsztyna, drugie Anna Kozioł z Obry, trzecie Danuta Szczepaniak z Kębłowa. Nagrody ufundował Głos Wolsztyński, pan Piotr Przydróżny, a okazałe puchary burmistrz Wolsztyna.